To już witamy obsadę sędziowską zawodników obydwu zespołów na kolejnym spotkaniu Mistrzostwo trzeciej ligi Siarka Tarnobrzeg, Podlasie Biała Podlaska.
Zakończył bezbramkowy. Przypomnę Państwu sponsorów Tarnobrzeg oraz Zakłady Chemiczne Siarkopol Tarnobrzeg, Przedsiębiorstwo Biologiczne. Numer siedemdziesiąt jeden Piotr Lisowski. Dziękujemy Piotrkowi za grę.
I dwie zmiany w naszym zespole. Na boisko wejdzie Piotr Cichocki, a miejsce opuszcza grający z numerem trzecim Marcin.
Druga bramka dla zespołu gości, jej zdobywca ponownie zawodnik grający z numerem trzecim. Podlasia Biała Podlaska pokonała zespół gospodarzy z numerem trzecim Marcin Pigiel. Dziękuję Państwu za udział w dniu dzisiejszym.
Gratuluję mojej drużynie realizacji tego planu, jaki mieliśmy na to spotkanie, pracy boiskowej, konsekwencji, bo czasem wiele rzeczy można nam zarzucić, ale nigdy na pewno tego, że ta drużyna nie pracuje, nawet jeśli mamy słabsze spotkanie czy słabszy okres jak ostatnio. E, oczywiście też ze względów e, kadrowych to ta drużyna zawsze daje z siebie sto procent i, i dzisiaj to potwierdziła. E, spotkanie miało swoje fazy, tak jak zawsze mówię, mecz ma swoje fragmenty i kto te fragmenty swoje wykorzysta, potrafi wykorzystać swoje dobre momenty, a w tych słabszych momentach przetrwać ciężki moment, to, to wygrywa. Wiedzieliśmy, z jaką drużyną będziemy dzisiaj się mierzyli. Generalnie ta liga jest bardzo silna w tym sezonie. Myślę, że jest szerokie grono zespołów, które, no, w którym każdy może wygrać z każdym i myślę, że my w tym gronie jesteśmy. Oczywiście wpadki będą nam się zdarzały, ale myślę, że jesteśmy solidni i dzisiaj to pokazaliśmy. No, pierwsze pół godziny przede wszystkim było dla nas bardzo ciężkie. Zdawaliśmy sobie sprawę, jaką jakość ma drużyna Siarki, jak, jaki model gry ma trener, jaki posiada i naprawdę doceniam to, bo zawsze przyjemnie analizuje się takie drużyny i myślę, że tutaj Siarka jak najbardziej dalej za chwilę będzie dobrze punktowała. Siarka szybko operowała piłką, charakteryzuje się tym, że dużo zawodników biega z głębi. Trzeba być naprawdę zdyscyplinowanym i mieć pomysł na to, jak temu zażegnać. Im dalej w mecz, myślę, że tym lepiej nam się wchodziło w to spotkanie i coraz lepiej operowaliśmy piłką. No generalnie w pierwszej połowie myślę, że Siarka była drużyną zdecydowanie lepszą, w drugiej już dochodziliśmy do głosu. No i tak jak mówię, wykorzysta- wykorzystaliśmy swój moment, tak jak ze Świdniczanką tydzień temu tego nie potrafiliśmy zrobić. W swoim dobrym momencie straciliśmy bramkę, tak tutaj w swoim dobrym momencie zdobyliśmy bramkę i to jest po prostu podsumowanie, no, które charakteryzuje piłkę nożną, szczególnie na tym szczeblu rozgrywkowym. Także dzisiaj się cieszymy, ale mówię, tutaj co tydzień są ciężkie spotkania. W każdym spotkaniu trzeba swoje wywalczyć. Dzisiaj na pewno chłopakom pogratuluję za postawę. No a jestem przekonany, że, że Siarka jest dobrą drużyną i dalej będzie punktowała.
Dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim gratulacje dla, dla trenera Rękowskiego za zwycięstwo, bo, bo, bo pierwszy raz ponosimy porażkę u nas w domu, co nas ogromnie boli. I tak jak trener powiedział, no, piłka nożna to są momenty. Jeżeli jest twój dobry moment, potrafisz go wykorzystać, to najczęściej wygrywasz mecz albo, albo go nie przegrywasz. Jeżeli Nie potrafisz wykorzystać tego momentu, trafisz na przeciwnika, który swój dobry moment potrafi wykorzystać, no to przegrywasz mecz i my dziś no, w taki sposób przegraliśmy mecz. Oczywiście to by było uproszczenie, bo, bo tak jak trener powiedział, myślę, że te pierwsze pół godziny było, było całkiem dobre w naszym wykonaniu, że dość łatwo radziliśmy sobie z, z pressingiem drużyny Podlasia, przegrywaliśmy piłkę szybko z, ze strony na stronę, nie wiem, około trzydziestej minuty coś się zacięło, nie wiem, z czego to wynikało, czy to po prostu jakiś brak zdecydowania, czy my straciliśmy trochę pewności siebie, czy Podlasie po prostu e, poczuło krew. Na pewno też były, były błędy niewymuszone, które popełnialiśmy. E, I też Podlasie, no niestety, no zaprosiliśmy ich e, niejako pod nasze pole karne i zaczęło stwarzać sobie jakieś tam sytuacje. W drugiej połowie wydawało się, że ten początek też jest w miarę obiecujący, że jesteśmy w stanie sobie coś wykreować, bo, bo, bo były sytuacje, które mogliśmy zamienić na gole przy stanie zero do zera, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie. No ale niestety Podlasie tego dnia było konkretniejsze. Tracimy bardzo prostą pierwszą bramkę, gdzie ćwiczymy obronę pola karnego bardzo, bardzo długo, bardzo systematycznie. Nam zdarza się tak duży błąd, gdzie, gdzie zawodnik z trzeciego metra chyba zdobywa pierwszą bramkę. No i niestety po pierwszej bramce już można zamknąć ten mecz, bo, bo nas nie było. Po prostu spadła nasza pewność siebie. Już praktycznie każdy zawodnik grał jakiś swój mecz i nie potrafiliśmy nic zrobić. Konsekwencją tego była druga bramka Podlasia chyba po faulu w polu karnym. No, nie, nie widziałem tego dokładnie, no ale skoro sędzia zagwizdał, uważam, że dobrze prowadził zawody, także, także pewnie jakiś tam rzut, jakiś kontakt był i rzut karny podyktowany. Tracimy bramkę na dwa do zera. No, jesteśmy niestety rozbici w tym meczu po tej drugiej bramce. No nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Zmiany, które zrobiliśmy, no też nic nie wniosły i, i, i niestety no, przegrywamy pierwszy mecz u siebie. Ale no, chciałem podkreślić, że wtedy, kiedy wygrywaliśmy, nie zawsze my byliśmy najlepsi, nie zawsze było wszystko dobrze i też nie zawsze jest wszystko źle, kiedy przegrywamy. Także każda porażka, porażka jest dla nas cenną lekcją, zwycięstwa często usypiają, dlatego myślę, że taka porażka spowoduje to, że, że, że jeszcze ciężej weźmiemy się do pracy i w następnym meczu w Radzyniu Podlaskim spróbujemy sobie to odkuć i, i przywieźć trzy punkty do siebie. No właśnie, jeszcze też zapomniałem wspomnieć, bo, bo Paweł Mróz no, dochodził do dobrej dyspozycji, miał zagrać w pierwszym składzie wczoraj na, na rozruchu. Niestety przydarzyła mu się no, nieszczęśliwa kontuzja, zwichnął łokieć. Jest teraz w szynie gipsowej i też nieobecność Pawła Mroza spowodowała to, że też trochę gorzej, powiedzmy, byliśmy mniej groźni w polu karnym. Paweł Mróz, Mróz jest to zawodnik nieobliczalny, który na niską obronę Podlasia Jest zawodnikiem, który nie kalkuluje, który po prostu idzie na każdą piłkę, który ryzykuje kontuzję i taki zawodnik czasami potrafi zrobić różnicę. I w tych sytuacjach, kiedy, kiedy zepchnęliśmy pod, Podlasie głęboko, właśnie takiego zawodnika trzeba, który wejdzie, który nie będzie kalkulował, który nie będzie wykazywał się sprytem, tylko po prostu pójdzie z impetem na piłkę i, i, i tego też e, myślę, że nam trochę zabrakło. Mam nadzieję, że Paweł jak najszybciej do nas wróci, bo to jest świetny chłopak.